Proszę o zabranie głosu lidera okręgu nr 2, gmina Bochnia, pana Wacława Woźnckiego.
Jesteśmy radnymi z gminy Bochnia. Ciężko być radnym w gminie Bochnia. Proszę Państwa, kiedy 8 lat temu poparłem obecnego tu pana starostę Jacka Pająka w wyborach, po zakończonej kadencji powiedziałem mu: Jacku, ja już sobie odpuszczam, wiek i tak dalej. Miałem swoje 5 minut. Powiedział mi pan starosta wtedy: Wacku, dlaczego nie powtórzyć tych 5 minut? No, udało się. Proszę Państwa, przez te 8 prawie lat, przecież to są realne sprawy, o których mówię, udało się tak wiele zrobić w powiecie bocheńskim i nam, radnym z gminy Bochnia, mimo tego, że współpraca samorządów akurat tutaj nie układa się dobrze i jakoś mojemu wójtowi nie po drodze z nami. Proszę Państwa, o czym wspomniałem przedtem, że ciężko być w gminie Bochnia. Proszę Państwa, podstawowe sprawy. Kiedy zabiegałem o pana wójta, żeby radni z gminy Bochnia mogli się spotykać 2 razy do roku z panem wójtem, z Radą Gminy Bochnia, żeby można było omówić pewne sprawy i wybrać to, co jest najważniejsze, bo żaden budżet nie jest przecież z gumy. Pan wójt odmówił. To jest człowiek, który lubi rządzić sam. Państwo, którzy są z Bocheńszczyzny, znają doskonale sytuację i wiedzą. Dlatego postanowiłem sobie, że skoro można tak dużo zrobić, mimo tego, że sam wójt jest przeciwny niektórym zadaniom, to myślę sobie, proszę Państwa, ile my możemy zrobić, jak wójt się zmieni. A na to liczę, że 16 listopada będziemy mieć innego wójta. Proszę Państwa, z tymi ludźmi już współpracowałem w poprzedniej kadencji z panią Halinką i z kolegami niektórymi. I wiemy doskonale, że naprawdę można wiele zrobić. Tak się złożyło, że mimo mojej przypadłości byłem przewodniczącym Komisji Zdrowia i mimo że nie po linii, udało się wiele rzeczy osiągnąć tak w służbie zdrowia, jak i w opiece społecznej. Proszę Państwa, pójdziemy do tych wyborów w nadziei na to, że Zmienimy pewne rzeczy, że współpraca samorządów, co bardzo ważne, będzie się układała poprawnie albo bardzo dobrze. A wtedy można, proszę Państwa, zrobić wiele, wiemy o tym wszyscy. Wiedzą o tym wójtowie innych gmin, mądrzy wójtowie. I proszę Państwa, na to liczymy, że jak ta współpraca będzie dobrze wyglądała, to gmina Bochnia rozwinie się, jako że najbliżej powiatu, najbliżej stolicy powiatu leży, rozwinie się doskonale.
Bardzo proszę o zabranie głosu lidera okręgu nr 4 gminy Drwinia i Rzezawa, panią Barbarę Gondek Matusik.
Szanowni Państwo, Pani Poseł, Pani Starostwo. Ja też ze statywu, dlatego że czuję takie <laughs> niezdenerwowanie w tak wspaniałym gronie. Proszę Państwa, ja po raz drugi kandyduję do Rady Powiatu Bocheńskiego. Przyznaję szczerze, że pierwsze moje podejście było to z wielką dozą nieśmiałości, z wielkim zdenerwowaniem. Po pierwsze, pochodzę z najmniejszej, chyba jednej z najmniejszych małych wioseczek z terenu powiatu bocheńskiego, z gminy Drwinia, ale nie mam żadnych kompleksów, proszę Państwa. Po drugie, jestem kobietą i wiem, że w polityce kobietom o wiele trudniej, ale kiedy widzę panią poseł i obecnie panią premier Ewę Kopacz, to serce rośnie i uważam, że myślę, że przyszedł czas w końcu na kobiety. Wnoszą bardzo dużo do Rady Gminy, Rady Powiatu, do wszelkich instytucji samorządowych i jakichkolwiek innych. Ale nie będę tu przechwalać swoją płcią, dlatego że moi koledzy z listy to także wspaniali ludzie i myślę, że wszyscy kandydujemy tu w jednym celu, aby zrobić coś dla innych, dla ludzi, dla tych, którzy podczas wyborów oddadzą na nas głos. Wydaje mi się, że warto głosować na listę, naszą listę i na naszych ludzi, ludzi, którzy będą reprezentować gminę Drwinia i gminę Rzezawa w powiecie bocheńskim. Chciałabym zakończyć taką, może nie będę śpiewać, ale taką słowami piosenki, bo jak nie my, no to kto?